Siema, witajcie w nowym odcinku z BrenCompany. A ze mną jest...
Siema, siema!
Ma.
Cichaj! A ze mną jest... Teraz Oliwier, teraz ty, Iron Primek.
Ja.
I Jurfamin.
Batman.
Batman, tak. I dzisiaj będziemy co robić?
No by się przydało pójść do Netheru, żeby znaleźć Nether Fortress.
Idziemy do Netheru! Gdzie jest Nether Portal? Idziemy, dawaj. Gotowi wszyscy są?
Co?
Bo nie wiem w sumie.
Nie, nie jestem gotowy, nie mam tarczy, nie mam nic.
Ja też nie mam. Czekaj, ja też idę. <laughs> Okej.
No to idźcie po tarczy.
Bloków nie mam. Dobra, idę ukraść, idę ukraść.
Czekaj, mogę ci dać ten.
Idę ukraść, idę ukraść Batmanowi ten bruk.
No. Tam skrzyni.
A, właśnie, nie oprowadziłeś, to się zmieniło.
Okej, idziemy. A, no ta! Bo zapomniałem. Okej, to paru...
No właśnie, bardzo dużo się.
<laughs> No, nawet dużo.
I przepraszamy za wielką przerwę.
O, no, wielka przerwa była, bo mi się nie chciało.
Świąteczna.
Okej, to idziemy do Oliwiera, tak?
O, dziękuję. Nie chciałem tyle torów, ale okej.
Do Iron Prima. Czy, co nie chciałeś?
A nie, nie, nic.
Okej, to tutaj...
Do mnie mówi. Tory.
Tutaj żelazo ma swój domek.
Żelazo.
I... Albo willę, nie wiem, co to jest w ogóle.
Daj.
Niewolnika też.
Oprowadzisz mnie?
Niewolnika.
Oprowadź mnie!
Już się oprowadzam, no już, już, no.
Żelazo. No, dawaj.
Żelazo, tak, żelazo, no.
Nie wiem, nie wiem, jak do ciebie mówić w skrócie.
Proszę! Wow! No, oprowadziłem.
Wow! No.
No.
Okej, czyli pustka i samotnie. To teraz Batmana, chodź Batman. Na swoją jaskinię. Chodź. No chodź. Gdzie? No biegnij! <laughs>
Dobra, biegnę już.
No chodź, nie marudź. I trochę głośniej, bo się nie słychać praktycznie, chodź.
Dobra, dobra, będę właśnie. O, tutaj
Ała.
Masz, masz.
wejście takie z kolcami, tutaj ciemno właśnie.
Takie dramatyczne trochę.
Bardzo ciemno właśnie, Deep State dużo kopałem.
O. No widzę właśnie.
Tutaj jest no, moje piecyki, moje właśnie skrzynie.
Tu jest piecyki. Mhm. O, tu jest... Jak on się nazywa, bo nie widzę jego niku.
Znaczy na razie, no, ma tylko kropki, kropki.
Dziadek Tadzik.
O, dziadek.
Dziadek Tadzik. Tadzik.
O, Tadzik, okej.
Tutaj
O.
Ale jasne.
środek, żeby tak tylko stron iść. To ma oczywiście moje łóżka, tutaj enchanting.
No. Co tam, co tu będzie? Tu.
W tą stronę myślę, że będzie mój właśnie jakby... Jakby to powiedzieć.
Gwiazdy.
No.
Pewnie.
Nie, pojazdy to będą tam on niżej.
A.
No.
No.
Jakby taki moja sterownia taka.
A, komputerownia.
A po prawej?
Jakby komputery.
Tutaj, z prawej strony.
Tutaj to, no moje takie prywatne rzeczy.
Twój chyba pokój, bo tu widzę...
Winda!
Ej, czy wy razem tu coś śpicie?
Winda!
Czemu tu są dwa łóżka, gadaj.
Winda! Ja śpię w namiocie.
Po prostu dał, bo miał.
To czemu tam są dwa łóżka? No gadaj, Oliwier.
No ja nie wiem, ja śpię w namiocie.
<laughs> Co wy robiliście i mnie to nie było?
Alfred chyba musi gdzieś spać. Alfred musi gdzieś spać przecież.
A no tak. Ej, Oliwier, ty jesteś
Trochę ja jestem Alfredem!
Ja tutaj na razie zrobiłem pokój enchantment.
A co tu jest?
Trochę dziwnie.
Uuu, a tutaj lawa.
Nie, to trochę dziwne by było, jak Alfred taki pewnie 60-letni typ, czy tam 70.
Lawa.
Dobra, dobra, czekaj.
Widzę, ty masz zbroję żelazną, Bren, bym mógł ci zrobić diamentową.
No. Gdzie jest ten? Portal? Czemu tam żelazo poszło?
Ej.
Co to za kropka?
O.
No. Gdzie ty poszłeś?
Jeszcze na Oliwiera musimy czekać.
No, musiałem nazwać mojego villagera.
Żelazo.
Żeby nie zniknął. No jestem.
Czemu mi to... Czemu się tak długo zajmuje? Miałeś to zrobić już wcześniej. Ała! Co to za strzała?
A, idziemy.
Otóż się traded.
Gdzie ty tam?
Idziemy, okej.
Chodź.
Proszę po łódkę.
Po co ci łódka?
Dobra.
Jak będę
Go, go. Let me go!
Jezu, co to jest?
Your mother!
Co to jest? <laughs> Co to jest za gówno?
Your mother! Your mother. <laughs> Nara?
Co to jest za gówno?
Chodź, idziemy. To jest twoja babuszka, to jest twoja babuszka.
A tamtędy.
<laughs> Babunia.
Diamentowe ten, no.
A, do piekła wpadła.
Twoja babusia poszła do piekła.
O nie.
Co? O, nie, uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Okej.
<laughs> Nas tu nie ma. Czekaj, nie znaleźliśmy ostatnio, czy nie znaleźliśmy, bo nie pamiętam.
No.
Nie, nie znaleźliśmy właśnie.
Nie pamiętam, jak już nie znaleźli, ale nie pamiętam.
Op, op, op. No, którą stronę?
Prosto!
To ja idę za
Ja też.
Batmanem.
Batman nas poprowadzi do zwycięstwa.
Babciu, zostaw mnie.
<laughs> Babcia.
Jedynie zaprowadziłem do zamkniętego kąta.
Babuszkę. Babuszkę. Kurde, nie mogę tu wskoczyć, nie wiem czemu. Okej, co tu jest?
Świnia nas goni.
Obie parkurowie to jest.
Tu nic nie ma, po co my tu weszliśmy? Tu nic nie ma. No chodźcie, idziemy. Tu nic nie ma.
Nie podoba mi się ten tekstura tego netherracku.
Jest fajna, taka oryginalna.
Okrutne.
No, ale ładna. Piękna, ale piękna.
Ale jak na nią patrzę, to mi się żygać chce.
No jeny! Zostawcie mnie.
Huh?
Oliwier, masz przyjaciół.
O, tu jest dalej przejście!
Masz przyjaciół.
Nie mam.
O, ale tu ciemno.
A nie, mam.
Oj, oj. Koledzy was atakują.
Znowu na mnie wszyscy... A, bo ty masz buty.
<laughs> Jestem lepszy. Ale tu nic nie ma.
Jak to nic tu nie ma?
No nie ma. Zabij go. Jeny. Okej. Okej, idziemy.
Nie chcę go.
Szybko!
I don't want to do this anymore.
O nie!
Serio, my w takim miejscu jesteśmy, gdzie nie ma przejścia w ogóle?
Chybota.
No.
O nie, tu jest przejście, tu jest przejście. Znalazłem! Oła!
Ja tego nie budowałem, to wy powinniście wiedzieć. Mnie jeszcze nie w ogóle w Netherze nie było. Ale tu jest balanga.
No, tutaj kurde jest za dużo.
Nie gwałcą małe świnki.
Damn.
O nie, o nie, nie, nie.
O, jeny, bym prawie spadł.
O kurde.
<laughs>
Oh shit, what are those? Damn!
O kurde.
Ile ich tu jest?
Ich jest za dużo.
Ile ich tu jest?
Koledzy, pogadajmy.
Za dużo ich jest.
Ej, tutaj chodźcie. A, dobra.
Gdzie jesteś tutaj? A tam, okej. Okej. Gdzie jesteś?
Tu.
No, nie mogę przejść! Leave me alone! Leave me alone! Siema.
No i walłem tego, no to świetnie.
No to giniesz. Zabuduj, zabuduj!
Zamykajcie to.
Zabuduj!
Zamykajcie to! Kop, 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 kop!
Jany. No to nie za fajnie. A. No, to chyba...
Lawa, a nie.
O, ale fajna. Nie wiem. No tak, ale on jest przede mną, jest ściana przede mną.
Uhuhu. To pocałuj ją.
Ja zbieram cały nether... Ten. Netherrack.
O, dobra.
Masz.
Jesteś śmietnikiem.
Nie.
Ej!
<laughs> Masz. Masz. I to też masz. Masz. <laughs> O, lawa.
Nie, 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 nie. Okej.
Co?
What you doing here, my friend?
Nie, tam nie, nie, tam nie, tam nie, tam nie. Oliwia, nie, tam jest
Może teraz na dół?
A.
lawa. Jest lawa!
A.
O, ja bym tutaj nie chciał, zabuduj to. <laughs>
<laughs> Ja wszędzie słyszę lawę dookoła nas.
No ja też, patrz.
Nie powietrze.
Woo! O Boże!
Nie! A! A! Chłopie! A!
<laughs> Utarłeś się o śmierć. Max, tu jest bezpiecznie. Chyba.
Chyba.
Chyba, no.
A!
Co się stało, Oliwier?
Nie, żyję, żyję.
Ja sobie buduję most, nie wiem jak ty.
O, siema.
Tam jest ten czerwony. Tam trzeba.
To budujemy się tam, okej?
Dobra, mam bloki.
To chyba tutaj musimy się budować na razie. Ja się tam buduję. Rzucisz mi bloki, Max?
A w lewo czy prosto? Lewo czy prosto? Lewo czy prosto?
Max, rzuć mi bloki. Max.
No mam netherrack tylko.
No dawaj.
To masz.
Dziękować.
O,
Sprawdzimy, co tam jest.
I załóżmy Oliwiera.
solo.
On sprawdzi, czy tutaj coś jest.
A, okej, rozdzielamy się, okej.
No, trzeba przeszukać cały teren.
Myślałem, że zostawiamy Oliwiera.
To też. Okej, coś tu jest. Nic nie ma.
I'm gonna solo, solo.
Blanka, cichaj.
Ale nie wiem, moja siostra co chwilę to śpiewała. Siedzi mi w łebie.
A, okej. <laughs> Już po niej po prostu. Okej, tu nic nie ma, idziemy do Oli.
Ej, jak dziwnie wyglądają te, co chodzą po lawie. Wyglądają jak lawa. Taka ciemniejsza lawa.
A?
Jakby były ogolone, na serio, one wyglądają, jakby były ogolone.
Nie wiem, nie rozumiem cię.
Jak banan.
No, no.
Jak banan wygląda, jakby były ogolone.
Aha. Ja będę teraz go tak dotknąć delikatnie?
Próbuj mnie dotknąć, to ja cię zrzucę.
Nie.
Dotknę cię. Dotknę cię. Dotknę cię. <laughs>
A! E? Ale wodospad. O, niebieski biom, niebieski biom. O, i teraz Essa z wami, bo ja wybrałem dobre miejsce, a wy nie.
Endermany.
A cichaj.
Gaz. O!
Łaszysz. Ojoj.
What is that?
Ginź z moru! No! A. Kurde.
O!
Co?
Lecz się, lecz się, no.
No, ja się palę.
Jeszcze perełki.
Gdzie ty jesteś w ogóle?
No ja farmię.
Aha.
A, Endermanów zabija,
Normalnie to zrobiłem.
My szukamy pałek.
okej.
Okej, czyli musimy... O Boże, ale mam już całe buty już mam. <laughs> Musiałem mocno oberwać. Oj, coś tu było. My tu już chyba byliśmy.
My byliśmy. No.
Ach, no cóż, idziemy. Okej. Okropnie.
Ty! Nie pozwalaj dużo! Tam, tam, tam wpalaj. Let's go, dobra.
Szkoda, że nie mamy siodła.
Może się tam, nie wiem, rozglądaj gdzieś.
Pójdź trochę w twoje prawo. No i już.
To świetnie zrobiłem.
No gasta. A nie, dobra. Gaz daleko jest.
Na, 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 na. Ojej, okej. Udało się jednak. O, coś zostało spalone.
Nie, ja nie chciał!
Masz, troszkę ci dam.
Chciał, ja chciał!
Masz, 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 masz. <laughs> Masz, rzucę ci jeszcze stack.
Chyba Oliwier zginie. Nie wiem. Jestem pewien.
O w dupę. O w dupę.
Rzuciłem ci stack.
Żelazo! <laughs> Nie.
Czekaj, co to jest? Ej, patrz, w prawo, w lewo, tam, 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 patrz.
O, skacz, skacz.
Uuu! Uuu, okej.
Coś ciekawego, może znajdziemy ulepszenie.
No.
Będzie fajnie. Zginiemy na pewno tam. <laughs> Mam jeszcze staka, chcesz? Masz. Nie chcesz, okej. Nie chcę. Okej, będzie ciekawie.
Z tym bastionem może będziemy mieli szczęście i będzie...
Ciekawe, czy to jest ten duży, czy to jest ten mały? No. Piglin the Destroyer. O, to jest ten, o.
A, to te dobre, no.
A tu są te złe.
Tylko trzeba uważać, bo łukiem ich... O!
A, mam to gdzieś. Jolo! Jest tutaj? Nie ma. No, to okej.
Widzę, biegnie po ciebie chyba.
O, a ulepszenie. I kolejne ulepszenie. Aha. No biegną po mnie, fajnie. Feather Falling. Protection. Protection. Wezmę to. O, buty diamentowe mam dla Oliwiera. Bierzemy złoto?
No, możemy się z nimi tradować właśnie.
To wezmę złoto.
Wkurzony jesteś na mnie, typie? Nie? Okej.
Kurna, na mnie są wkurzeni jeszcze.
Było, minęło, no ludzie, no.
To nie tak, że was okradliśmy. Musimy na drugie piętro wejść.
Nie ma tutaj żadnego. No.
Nie widzę nic. Okej, tutaj.
Nie ma. Chyba każdy brud chyba zabity, nie jestem pewien.
Oby.
Z tej strony byliśmy, no tutaj.
O kurde.
Okej, spadł sobie sam, jest fajnie.
A widzę, nie ma złotego. Nie.
Gdzie moja pochodnia? Kurde.
O nie!
O! Ale się wkurzyli na tego.
A!
<laughs> Czekaj, chcę walnąć, chcę walnąć. Oż ty kurde. O, po kolejny.
O, o, uważaj, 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 uważaj.
Pa, to jest kolejny.
No.
Idziemy do kolejnego.
Szkielet. Leworęczny szkielet jeszcze.
Nie mam bloków, idź. Uważaj, bo tam... Czekaj. Czekaj, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Oj, odejdź. Tam był, gdzie strzeliłem. Trzeba uważać z nimi.
A ty nie masz złotych ten.
Nawet czapki nie mam. O no, o, ała, au, a.
O, już widzę, atakuje ciebie.
No trzech, gangbang!
Dobra. No, lepiej uciekaj. Patrzę, co jest w środku. Widzę tam skrzynkę na środku.
Pustki chyba. Co to jest po środku?
Uważaj, uważaj! Nie! Uważaj! O!
Co tam było? A, to... O, chyba ciebie też nie lubią już.
Brutal, brutal.
O, spadł sobie.
Gdzieś brutal był. Nie wiem gdzie już.
O, jen, to jest takie bardzo rozwalone miejsce, nie za fajne. A nie mam bloku.
O kurna, te pigliny nie wiedzą się na architekturze.
Albo po prostu trochę im się rozpadł ze starości. I mi się tak chciało robić po prostu. <laughs>
O kurde. O nie, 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 nie. Nie, w co ja się wpakowałem?
Kurde, myślałem, że spadnę. O, to jest skrzynka. Kurde!
Bardzo nienawidzę tych brutali. Czemu oni ich dodali?
O!
Jak tam? U, upgrade.
Upgrade? O, to daj mi, bo ja mam więcej, ten, już mam dwa.
No.
Tu będę miał więcej.
No ja też mam dwa.
A, to okej. To będzie fajnie. O, skrzynkę, nie, to nie jest skrzynka, jeny.
U, lawa, uważaj, lawa.
Abigo.
Tutaj skrzynka. No tutaj, u, music disc.
O, zabrałeś mi!
<laughs> Sorry.
Ju. Ja lubię music dyski. Pamiętaj, że cat to nie jest za dobra muzyka. Bo jest ten, teksturpak <laughs> nałożony na tą muzykę. O, tam jeszcze jest jedna część. To fajnie.
Kurde, no to jakieś ruiny są, no.
Ej, tutaj przecież jest jedna część. Po lewej mojej. Teraz po prawej twojej.
Aha, ja jeszcze to tylko szukam, może coś, jakieś skrzynki są gdzieś.
Ja nie mam już praktycznie jedzenia. Zostały tylko jeszcze dwa pork chopy.
Ja mam.
Nie pork chop, tylko beef. Spoko.
Jak, mogę ci dać to i to. Masz. Ten.
To okej.
No, daj mi to. No. Możemy moje od góry, bo tutaj.
O, to jest wejście.
U, blok złota. Idę ci pomóc.
O kurde!
O kurde.
O kurde, ja uciekam, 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 uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Okej, nie żyję.
Okej, okej. Za nami zatamuje, żeby nie weszli. Co tutaj mamy?
Jeny.
Tutaj chyba powinno być złoto. O, no.
No jest.
Widzisz? No. I jeszcze więcej. O, jeszcze. Okej.
No tu jest wyjście. Tutaj jeszcze było jedno przejście.
Tutaj
Ale mi się chciało nagle.
U!
Co? Klatę dostałeś?
No klata ten ze złota. Ale lepsza diamentowa, bo więcej da ci ten. On tak uciekał.
No, bał się mnie. Nie wiem czemu. Kurde. Mleczyk, po co mi mleczyk? No nie widzę nic. Czekaj, gdzie jestem? Możesz mi rzucić jakieś pochodnie, bo nic nie widzę. Gdzie moja pochodnia?
Rzuciłem.
Gdzie moje okulary? Nie widzę jej.
Jak coś,
O!
to wy nagrywajcie, a ja, bo ja muszę iść na razie.
A to pan.
No, znaczy będę w ten, ale za niedługo przyjdę.
Okej, tylko muszę jeszcze położyć parę rzeczy nieprzydatnych. A niech powiedzie już tak. Znalazłeś coś? Wyjście?
Nie. Nie, w tą stronę może. O!
O!
Aha.
<laughs> O. O kurde. O kurde! O kurde! O kurde! A, pomóż mi!
Ja się.
Okej, po prostu rozpalnię się i idę. Wezmę jakieś itemy po prostu.
A few minutes later.
Fuck. Nie, nie mogę. Poddaję się. Poddaję się, nie mogę.
Dobra, wziąłem wszystko.
Weź moje po prostu najważniejsze itemy z mojego ciała, okej? I wracaj już. Okej?
Znaczy do skrzynki wsadziłem je.
A, ja nie idę. <laughs> Jestem do słaby. Nie, nie potrafię. Ja bardziej do budowania jestem.
O, będę miał długą drogę.
No.
Ale bezpieczniej niż kuna w ten netherze.
To co... O kurde, i się tutaj zrespiłem. No to skończę odcinek bez ciebie, okej? <laughs> Będę musiał wrócić jakoś, może w następnym odcinku wrócę po mojej temy, ale no. To oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, to nic was nie kosztuje oczywiście, jak to wszyscy mówią. Więc no, do widzenia, bają.
Bajo, bajo, jajo.
Okej.